Jak i Klasztor i Morze starałem się konkretnie dotrzeć do grupy czytelników, która po prostu Grabińskiego już zna dobrze i której brakuje pewnych utworów, które zostały pominięte w wznowieniach zarówno Hutnikiewicza, jak i Lema.
Mhm.
Chociaż powiem tak, że w Tragedii na wieży pewne utwory zostały mimo wszystko przeze mnie pominięte z różnych względów. Nie jest to liczba czytelników duża, natomiast są to osoby, które na pewno będą zainteresowane tego typu utworami z racji ich dostępności i z tego, że chociażby niektóre utwory chociażby z antologii są dość ciekawe i zostały tak w taki sposób przez Hutnikiewicza czy Lema potraktowane na zasadzie tak subiektywnie odrzucone jako, jako te gorsze, chociaż według mnie na przykład e, mogłyby się znaleźć spokojnie w tych wznowieniach, a na przykład można byłoby odrzucić inne, chociażby Na wzgórzu róż.
Mhm.
To było, było opowiadanie, które zostało pominięte, a było przecież tytułowym opowiadaniem z, z całego tomiku Grabińskiego, bodajże drugiego albo trzeciego, Na wzgórzu róż właśnie się nazywał. Według mnie dość dobre, ale, ale jakoś z, z pewnych niewiadomych względów został przez nich pominięty, więc chciałem za, zaprezentować te utwory właśnie tym czytelnikom. Przy okazji osobom być może też dotrze to do osób, które w ogóle interesują się fantastyką klasyczną, czyli Edgarem Allan Poe na przykład.
Mhm.
Natomiast byłem pewien po prostu, że, że zainteresowania tych, tych osób, które znają już Grabińskiego. I
To chyba jest, znaczy <laughs> myślę, że tutaj e, wszyscy jak, e, jak siedzimy, to e, spokojnie możemy sięgać po, e, po ten tom, bo faktycznie stanowi, e, stanowi bardzo, bardzo dobre uzupełnienie do tych kanonicznych rzeczy, które były już wznawiane mm, bardzo dużo razy. E, no właśnie, e, a jak jest z Grabińskim na, na waszym portalu? Bo mm, to jest tak, że Grabińskiego odkrywamy w momencie, kiedy klikniemy sobie na, na tag mm, klasycy grozy i wtedy pojawia się pięć, pięć stron, <laughs> na których jest bardzo dużo Grabińskiego, bardzo dużo rzeczy robicie wokół tego Grabińskiego.
Mhm.
Natomiast zastanawiam się, jak on dla Was funkcjonuje trochę. Czy, czy to jest tak, że lansujecie go, bo jest jakimś takim naszym rodzimym ewenementem, czy też, czy też może jest dla niego miejsce gdzieś w jakiejś szerszej perspektywie? Bo, bo jednak specyfika waszego, waszego portalu polega na tym, że zbieracie teksty bardzo różne. Nie ograniczacie się do żadnego konkretnego nurtu fantastyki, grozy, horroru czy, czy czegokolwiek jeszcze, tylko staracie się pokazywać maksymalne zróżnicowanie tych, tych wszystkich historii.
Mhm.
I I właśnie jak tam się sytuuje Grabiński?
No, przyznamy się szczerze, że my nie mieliśmy tyle odwagi, ile Staszek, żeby tak z własnej inicjatywy wyjść z Grabińskim na naszym portalu, ponieważ jak już wspomniałaś, my skupiamy się na grozie zróżnicowanej.
Mhm.
To nie jest tylko fantastyka grozy, ale też groza obecna w kryminałach retro, w mrocznych thrillerach.
Mhm.
I trzeba przyznać, że przez długi czas myśleliśmy, że jeżeli będzie się reklamowało Grabińskiego no, z takimi komercyjnymi markami jak King czy Masterton, to nie będzie on miał szans na naszym portalu, nie będzie się miał przebić.
Mhm.
I dopiero właśnie w ubiegłym roku, kiedy zobaczyliśmy, że zaczyna się robić ożywienie w jego sprawie, właśnie za sprawą Agharty między, między innymi, czy też Kabortu, to uznaliśmy, że to jest właśnie dobry moment, w którym można wypromować Grabińskiego, ponieważ już interesowaliśmy się nim wcześniej. My właśnie z Pawłem fascynowaliśmy się Grabińskim już od dłuższego czasu. I od tamtej pory postanowiliśmy poświęcić Grabińskiemu sporą część naszego portalu, za co już, już nasza naczelna nasz, nas odsądza od czci, trzeba, trzeba przyznać. I Grabiński zajmuje u nas miejsce obecne, obecnie dość ważne, ponieważ zaangażowaliśmy się właśnie między innymi w promowanie roku Grabińskiego. I my promujemy Grabińskiego nie przede wszystkim jako twórcę polskiego, co jest oczywiście ważne na naszym gruncie, ale przede wszystkim jako twórcę nietuzinkowego.
Mhm.
Ja powiem szczerze, że jestem przeciwny reklamowaniu danego pisarza dlatego, że nasz, albo dlatego, że klasyka, więc klasykę trzeba znać. Tylko według mnie Grabiński oferuje naprawdę, mimo swojego, swojej dość takiej no, z klasyczności, do, całkowicie nową jakość. Grabiński mm, swoim